Cześć, witajcie w kolejnym poradniku z serii Profesjonalny Serwer Metin2. W związku z tym, że chcecie, abym już pokazywał wam tutoriale typu jak zainstalować nowe bronie oraz jak wgrać na przykład Bengale i tak dalej, postanowiłem, że dzisiaj zrobię taki tutorial w ogóle, który ukaże wam, jak będziemy pracować w następnych poradnikach. Dotyczy on, jak rozpakować pliki typu EXE, czyli na przykład locale.pl, oraz jak rozpakować na przykład folder, może pliki typu icon, gdzie znajdują się wszystkie ikonki. Pobieramy file archiver czy archiver, jak to woli, ja oczywiście mówię file archiver. To jest oczywiście program kamera, wypakowujemy go gdziekolwiek, klikamy file archiver M2. No i z tym programem już pracowaliśmy, jak rozpakowywaliśmy roota, tak, roota wtedy w poprzednich poradnikach. Klikamy extract, extract archive. No i przechodzimy tam, gdzie mamy naszego klienta, tak, czyli wchodzimy sobie w tam klienta, potem w pack. No i nas akurat interesują dzisiaj do rozpakowania locale. Plik się nazywa locale.pl i odpakowujemy, zapisz. Klikamy tutaj już byle co. Plik się rozpakował i właśnie tutaj mamy, klikamy locale.pl, locale.pl. I jesteśmy w takim folderze. No i tutaj generalnie możemy edytować dosłownie wszystko, poczynając od ikonek GMA, które macie sobie tutaj. Nie będę wam robił podglądu, bo będziemy musieli się odpalić Photoshop chyba że za pomocą innego pliku. Ale w każdym razie to jest, tak się nazywa ikonka GMA i też się pokażę, jak edytować w późniejszych odcinkach. Kończąc na właśnie jakichś tam ikonkach scrollów, naprawdę jest tego masy, tutaj mamy na przykład tła logowania, mamy powiedzmy, tak. Jest naprawdę tego sporo i można się pobawić. I generalnie tutaj będziemy wszystko robić, co będzie dotyczyć serwera, jakichś takich już na przykład wgrywania czy czegoś tam powiedzmy. I potem jeszcze pokażę wam, jak rozpakować folder icon, bo tam będziemy wgrywać ikonki naszych nowych rzeczy, tak. Powiedzmy, że pokażę wam tak na próbę na przykład, jakie możliwości daje nam właśnie plik locale po rozpakowaniu i powiedzmy odpalimy sobie pliczek locale game txt. Tylko tak, widzicie, co się dzieje za pomocą notatnika, jak odpalimy. Dlatego odpalcie sobie za pomocą notepada i to wygląda już dużo lepiej. Co się znajduje w tym pliku? Ja tak mówię, to w tym pliku znajduje się wszystko. Wszystko jest przetłumaczone. I tak naprawdę możemy sobie zmieniać wszystko, zaczynając od nazw królestw, Poprzez wszystko, dosłownie wszystko, co mamy tutaj przetłumaczone, jest naprawdę wszystko. Możemy na przykład sobie zmienić walutę, wpisując Yang, jak widzicie, tutaj mamy Yang i możemy zmienić walutę, tak? Ale ja dla przykładu zmienię rangę, tylko poszukam rang, o, są rangi. No i jak widzicie, mamy właśnie nazwę polskie nazwy rang w ogóle, jakie istnieją, tak? Jakie są u nas na serwerze, że tak powiem. No i powiedzmy, chcemy sobie dodawać tę rangę przyjazny, tak? Żeby nie było tej rangi, no bo ona jest nam niepotrzebna i generalnie nie podoba nam się nazwa, tak? Powiedzmy, edytujemy sobie na... Tak, co by tu edytować? Powiedzmy, zamiast przyjazny damy sobie spoko. No i gdy edytowaliśmy, pamiętajcie tylko właśnie o zachowaniu tych odstępów, żeby linijki wyglądały w miarę tak samo. Zapisujemy plik. Następnie możemy go w ogóle zamknąć. W archiverze kliknąć tutaj Extract, locale.pl, pack archive. Czekamy. Gdy już mamy press enter or space to continue, klikamy byle co, przed enter niech będzie. No i w tym momencie powinny nam się pojawić generalnie w tym folderze głównym dwa pliki i je właśnie kopiujemy sobie do locale. Znaczy kopiujemy sobie do paka, ponieważ to są nowe pliki locale, które zostały zmodyfikowane przez nas i je należy w tym momencie podmienić. Gdy te pliki podmieniliśmy, pokażę Wam teraz, że właśnie nie ma już rangi przyjaznej, więc odpalę tylko swój serwer szybko. I zaraz Wam udowodnię, że rangi przyjaznej już nie ma, tylko tam jest chyba ranga spoko, jak tak wpisałem, bo już nie pamiętam, ale chyba spoko wpisałem. Dobra, zaloguję się na serwer. Generalnie chciałem Wam właśnie pokazać, jak będziemy pracować, bo następne mi się wydaje, że 15-10 odcinków będziemy właśnie pracować w tamtych rejonach, bo będę Wam pokazywał właśnie, jak edytować na przykład znaczek GM-a, właśnie te bronie chcieliście zobaczyć, jak się wgrywa i tak dalej, i tak dalej, więc taki mały dzisiaj wstęp. Tutaj mam jakąś postać, o ile się nie mylę, ta postać właśnie ma rangę przyjazną, bo ja tam testowałem, czy się kolory rang zmieniały, ale wszystko działało, więc ostatecznie zrobiłem na te standardowe. A z kolorami rang też się pobawimy na pewno w niedługim czasie, ale to wszystko przed Wami. Ok. No i teraz jak widzicie, mamy rangę spoko. Tutaj jest pobugowane, tak. No i jest ranga spoko, jak widzicie, wszystko widać. Tylko nie ma tego odstępu. Co do właśnie locale, to też wszystko zależy od tego, jakich używacie plików.
No bo wiadomo, każde pliki mają tam inne te lokale, tak? Nigdy lokale nie jest dokładnie takie same, bo wiadomo, zawsze coś jest edytowane, tak? Więc do tego się musicie przygotować, że czasami linijki mogą być troszkę inne niż u mnie, ale generalnie są w tych samych rejonach te linijki, jeśli chodzi o poszczególne rzeczy, więc raczej nie powinniście się bać. W następnych odcinkach wydaje mi się, że po takim wstępie już no, będę was przygotowywał do instalacji właśnie Bengali, czyli zainstalujemy sobie Bengale, a pokażę wam jeszcze tutaj tak na szybkości, jak właśnie wypakować ten icon, czyli ponownie wchodzimy sobie do folderu pack w naszym serwerze, no i szukamy pliku icon, jest icon, zapisz, no i czekamy. Mamy rozpakowany icon. Co znajduje się w iconie? No, jak sama nazwa wskazuje, angielska ikonki. Mamy te pliki TGA, które tutaj właśnie symbolizują nasze pliki graficzne itemków. Tutaj jakieś tam pewnie włoski mamy, tak, i tak dalej, twarze jakieś różne. Mogę wam odpalić jednego screena, ale z Photoshopa się może długo odpalać ten screen, ale powiedzmy, że pokażę wam tak dla testu, że tutaj właśnie jest jakiś plik graficzny, który coś tam będzie symbolizował, bo dosłownie nie wiem co. Poczekamy chwilkę. A tutaj mamy miecz Syriusza, chyba on tak się nazywał po polsku i to jest właśnie icon zwykły, czyli zwykła ikonka po polsku, po prostu naszego miecza. No i w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Wydaje mi się, że nie powinno być problemu z odpakowaniem, powiedzmy, <clears throat> sorki, nie powinno być problemu z odpakowaniem właśnie tych plików. No i tutaj jeśli coś tam sobie edytowaliśmy, to właśnie tutaj klikamy extract, wybieramy pliki, klikamy pack archive i potem z tego folderu głównego file archive kopiujemy sobie właśnie te dwa pliki, wklejamy do paku, tak jak zrobiłem to wcześniej. Mam nadzieję, że w następnych odcinkach nie będziecie mieli żadnych problemów, żeby zainstalować. I tak jak zapowiadam wam, że za tydzień zainstalujemy sobie Bengale. Dlaczego akurat Bengale? Ponieważ te pliki do Bengali mam na komputerze i nie chce mi się szukać innych, a według mnie Bengale są najfajniejszymi wierzchowcami w Metinie. Potem może jakieś nowe bronie, zbroje, może w ogóle zaczniemy od zbroi i broń, żeby było troszkę, bo jest troszkę łatwiejsza instalacja, ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie, jednak na pewno te Bengale gdzieś tam będą. Postaram się zainstalować jak najszybciej, żeby wam pokazać, żeby film wyszedł jak najszybciej. No to do zobaczenia za tydzień. Mam nadzieję, że chociaż z tą łatwą rzeczą nie mieliście żadnych problemów. Jeśli mielibyście jakieś pytania, to oczywiście zapraszam was na PW lub piszcie w komentarzach. Cześć, trzymajcie się, na razie, peace yo.